Cześć, z tej strony sześć dwa jeden pięć dziewięć pięć i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Cyferkowej Krainy. Tak, dzisiaj jesteśmy, kurde, gdzie my jesteśmy? W ostatnim odcinku, pamiętacie, byliśmy na Hexicie. Dzisiaj jesteśmy, yy, no jak widać, na biomie mesowym na Minecrafcie jeden kropka osiem, tak. Yy, dlaczego spytacie, czy mi się jakoś znudziło, czy zrobię coś takiego beznadziejnego, że będę rósł odcinek taki, a taki z serii robił? Nie, po prostu odcinki z Cyferkowej Krainy, jak już mówiłem, będą prowadzone na różne sposoby, czyli może to tak być taka seria, która będzie zawierała sobie w zasadzie trzy serie, nie? Yy, dzisiaj jesteśmy sobie, yy, jak już mówiłem, na Minecrafcie jeden kropka osiem, yy, na biomie mesowym, gdzie będziemy sobie survival taki yy, przeżywać. Tu mamy jakąś rozbitą naszą taką łódkę, którą przybyliśmy. Tu mamy naszego wiernego osiołka z naszymi itemami, które zabraliśmy ze sobą. Weźmy może... En... On zjadł go? Nie, już myślałem, że on go zebrał. Hech. Yy, I tak, jeden odcinek będę prowadził yy, na Hexicie, czyli na modach. Jeden będzie prowadzony na, yy, no na tutaj na jeden ósemce. Jeszcze coś wymyślę zresztą, bo mówiłem, że ta seria będzie takie właśnie nagrywanie. Wiecie co, łódkę w zasadzie zostawimy, ale ten płotek sobie wezmę z tym sznurkiem. Gdzie jest sznurek? Tutaj spadł. Dobra. No i jakie mamy dzisiaj zadanie? No, musimy podróżować, nie? Znaleźć jakieś fajne miejsce na domek sobie. Pierwsze chodźmy ściąć to drzewo z naszym wierłym, wierłym osłem. What? Yy, dobra, ośle, ty sobie stań. Jeśli pytacie się mnie o tekstur packa, jest to tekstur pack z Rollercoaster World. Yy, yy, tak, ponieważ w jednym odcinku jeden z użytkowników właściwie zamieścił link do tego tekstur packa. Ja sobie go pobrałem, gdyż jest według mnie naprawdę bardzo piękny. No i fajnie mi się na nim gra. Dobra, zbierzmy tu jakieś sadzonki, bo nie wiem, czy na tym akurat typie mesy pojawiają się jakieś drzewa, bo wybrałem typową, typową mesę, bo była jeszcze druga, wybrałem sobie z kreatora światów, coś takiego, żeby po prostu mieć piękny cały świat taki w, w tematyce tej, nie wiem jak to nazwać właściwie, mesa, no po prostu glinowego takiego, z glinowych bloków, o na przykład, powiedzmy. Będziemy sobie tutaj, wiecie, budować różne farby survivalowe, jakieś budowle, nie? W tej akurat odsłonie tej serii. Będziecie mogli pisać, co ja mam budować, nie? Zresztą jak zawsze w sumie w seriach moich. Ale no po prostu taki czysty survival sobie będzie, będzie prowadzony na modach i myślę, że to będzie się przeplatało jeden odcinek z tego, jeden odcinek z tego i będzie to całkiem, myślę, przyzwoicie wyglądało, jeśli będzie tych odcinków naprawdę dużo, a zamierzam nagrywać, bo mówię, no fajnie mi się tą serię prowadzi.
Zresztą możecie napisać, yy, jak ja to mam nagrywać, czy mam wrzucać, nie wiem, po dwa filmy z tego i po dwa filmy z tego, czy następny ma być z tego, a następny z tego, nie? Yy, no bo wiadomo, nie? Każdy może chcieć coś innego. Ja akurat pomyślałem, że takie coś zrobię. Ło, i dużo drewna nazbieraliśmy. Dobra, weźmy sobie jeszcze jedną sadzonkę i w zasadzie weźmy sobie dyrta. Mamy, kurde, jedenaście chlebków. To będzie trzeba szybko załagodzić. Ej, no, nie no, osioł, co ty robisz? Nie top się. Dobra, tam jest kawałek drewna, ale go już sobie odpuszczę i tak. Czemu nie było filmów? Ło, znowu cyfer przerwa. Yy, filmów nie było dlatego, bo może nawet to widzicie w tym momencie. Miałem wymienianą kartę graficzną, procesor i kartę dźwiękową na lepsze. Nie powiem wam jakie, bo sam do końca <laughs> nie jestem pewien jakie to są, ale są ponoć lepsze niż te, które miałem. Yy, więc no... A, już <laughs> myślałem, że jakiś lag mam. Nie zawieszaj się. No i że są po prostu lepsze. I czemu on się zawiesza tak? No patrzcie go, ej. Co ty, osioł? Bo już myślałem, że ta zaorana ziemia tam jest. Chyba świat się nadąża mi z ładowaniem. Ej no. Wiecie co? Zostawimy sobie chyba osiołka tutaj. Jak coś, to go przeprowadzę pomiędzy odcinkami. Yy, no, żeby się kolega nie męczył tam. Tak go chyba nic nie zajdzie, nie? To będzie szybciej. Jeśli nie będzie mnie tak cięło, to sobie tu zostań, osiołku, ja po ciebie jeszcze wrócę. Może znajdę innego. Dziś on nie słyszał. Yy, fu, fu, o, mamy jeden bucket wody w ogóle. Tak, mam tu jakieś temki, enchant i tak dalej. W sumie rzeczy wziąłem takie, o które nawet nie jestem pewien, czy można je zdobyć w ogóle na tym biomie, czy to jest możliwe na y, takiej mesie, gdzie chyba krów nie ma. W ogóle mało jest pewnie tutaj zwierząt. Jakiś taki kilofik i siekierkę sobie zrobiłem. Żeby nie zaczynać z niczym. Weźmy sobie bloki w razie czego, jakby nam się przydały. W ogóle, wow, będziemy mogli niezłą chatę sobie zbudować, na przykład z zielonych takich bloków. Bo wbudujemy takie mm, miasto na pustyni, ej, ze studnią. Wow, ale to jest naprawdę spoko. Dobra, chyba już rzekę porzucimy. W ogóle rzeka wyschnięta, widzicie? Mam tutaj kawałek taki fabularny, że jak tu się znalazłem, <laughs> rzeka wyschnęła, łódka mi się rozbiła, nie? Wow. W ogóle sweet. Kurde, ale naprawdę to fajnie wygląda. Według mnie bardzo pięknie. Bardzo pięknie. Jest takie słowo? Bardzo pięknie? Czy bardzo ładnie raczej? Na pewno bardzo ładnie, ale czy bardzo pięknie? Musimy w ogóle dyrta pozbierać, żeby sobie to zasadzić i zrobić sobie jakąś faremkę, bo z żarłem będzie kiepsko.
Tego to jestem pewien niemalże. Szczególnie, że cały czas sprintuję. O, kolejne wyschnięte koryto. O, i mamy trzcinę! Tak, nice, nice, nice. Cel odcinka <laughs> osiągnięty. Mamy trzcinę. Wiecie co? Będę chyba oszczędnie teraz podchodził do tego głodu. I zjem dopiero jak mi zejdzie na trzy, bo chleb chyba na trzy wystarczy. Yy, więc lecimy. Jeszcze sobie wezmę kaktusa, w razie czego. Już myślałem, że on lewitował. A i tak, w ogóle jesteśmy na jeden osiem, nie? Oj, takie przyleczenie. I zobaczcie. Wow. Czerwony sandstone, nie? Ale widzę różnicę między nim a takim sandstone'em, bo go się kopie znacznie wolniej. A tutaj sobie chwilę zejdziemy. Mamy jakiegoś cave'a. No cave'y się spawnują, no to, to, to jest bardzo fajne. Zobaczcie, mamy czerwony sandstone i z niego idzie robić takie rzeczy jak e, z normalnego, czyli e, tylko że z tego co wiem, jest e, zamiast główki creepera jest e, Wither, co jest kurde ciekawe, w ogóle będziemy mogli jakąś piramidę zrobić, ej. Tak, chleb chyba leczy trzy punkty głodu albo dwa i pół, bo nie dojrzałem teraz. Dobra, lecimy. Kurde, tam coś się hałasy robią. Ech, wiecie, wiecie co? Pobiegnę kawałek. Zrobię cięcie. Widzimy się za chwileczkę. Dobra ludziska, witam was bardzo serdecznie po przerwie. Znalazłem kurde drzewo, więc jednak drzewa się pojawiają. Nazbierałem sobie kurde krzesło, no normalnie nie wierzę. No zbierałem sobie drewna i teraz będziemy mieli go całkiem sporo. Dwa jabłuszka sobie dozbierałem. Nice, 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 nice. Kurde, nie wiem czy czekać na te liście, chyba nie. Jak coś to sobie to, to przeboleję głód, o. Ziemię zbierać? No, w zasadzie to nie, też nazbieram jak gdzieś dojdziemy, ej. Czekajcie, jaki jest czas? Dobra, jeszcze mogę nagrywać na spokojnie. Biegnijmy. Ej, kurde, to jest bardzo fajne miejsce, wiecie? Mielibyśmy tego czerwonego piasku całkiem sporo w, w tej lokalizacji. Nie byłoby tak biegania, bo jednak mimo, że to jest wszystko właściwie z takiego połączenia, no to w niektórych miejscach trzeba biegać po ten piasek naprawdę sporo. Oj, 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 renderowanie świata, ładuj się. Ładuj się, patrzcie, ile F P S-ów. Co najśmieszniejsze w tej wersji, patrzcie, patrzymy do góry, patrzymy na dół. Kiedy patrzymy na dół, jest więcej F P S-ów. To jest bardzo śmieszne, patrzcie, jak idziemy, to jest o wiele płynniej niż e, jak patrzymy do góry. No, zawsze było na odwrót, no to teraz w tym jeden osiem naprawdę dziwnie zrobili. Ale nie powiem, żeby to było złe. Czy tu mamy coś ciekawego? Nie, ale zbiorę sobie ten czerwony sandstone. Wiem, że go się da craftować. Żelazo, żelazo. Dobra, mamy żelazo. Podstawa, mamy całe jedno. Pozbierajmy sobie jeszcze tego.
Yy, dioritu? Tak, zobaczcie, już znam nazwy tych bloków. Andezyt, diorit i... I... I ten trzeci. To w ogóle będę musiał zrobić jakiś nowy kill-off, aby sobie wydobyć yy, kobel na piecyk, bo nie mam żadnego piecyku. Dobra, czterdzieści myślę, że będzie ok. Tu będzie czterdzieści bloczków, nie? W ogóle wow, fajna taka glina jest kolorowa. Mój domek musi z niej być. No chyba, że coś innego zrobimy. A to się wymyśli. Właśnie chyba zielonej nie ma tutaj nigdzie. W sumie nawet by było logiczne, bo zielone takie skały. Wątpię, że one są gdzieś tam w kanionach, ale kto wie, kto wie, może gdzieś znajdę, ale wątpię w to. Raczej będę musiał brać tą taką e, customową glinę i ją przerabiać na zielony kolor. Ej, wiecie co? Chyba się tutaj osiedlimy. Jeszcze zobaczę, jak to u góry wygląda. Ale no, naprawdę, naprawdę nieźle. Aha, i jeszcze tak nadmienię do tego czerwonego sandstone'u. To są pogłoski, a nawet już informacje niby. W Minecrafcie jeden kropka dziewięć będą dungeony tutaj na mesie. Jakieś związane właśnie z tym czerwonym sandstone'em. Czerwony to jest pomarańczowy de facto jak dla mnie, ale... Ej, nie, no, no to jest fajna lokacja. O, wodę będę miał blisko. Zobaczcie. No i sowo, i taki grzbiet góry. Czy tutaj na dole sobie jakoś zagospodaruję. No, jakie mamy koordynaty? Minus tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt. No. Powiem wam, że spoko. Mamy tej czystej takiej customowej, stwardniałej gliny. Tu mamy, o, fajne. Ej, nie, no tu jest zarobiście. Miejsce idealne znalazłem. Dobra, to już tutaj sobie przygotujmy wszystko pod budowę. Że ja będę tu wszystko szykował, bo już kończymy odcineczek właściwie. Bo przyszedł ten czas. Trzeba zasadzić, że mam pustaka. Sadzone. Spoko. Nieźle, nieźle. Czekajcie. Mm. Gdzie może być dirt? Dirt był tam gdzieś. Przyjdziemy jeszcze po dirta. Robimy sobie farmę. W ogóle powiedzcie, jaka jest jakość, płynność, ogólnie o tym momencie nie mówcie o tym momencie, bo <laughs> spadło, ale ogólnie tak o filmie, jak wyszła płynność. Jakoś tam trzcina właśnie tak dziwnie to wyglądało. No jak wygląda płynność, jakość, czy się coś zmieniło właściwie. No bo karta niby jest lepsza i już powinno być widoczne nawet e, różnica. Ja w F P S osobiście odczuwam różnicę.
No i tak ogólnie, no odczuwamy. Co to był za dźwięk? What? Nie wiem, czy wy słyszeliście, ale ja coś <laughs> słyszałem dziwnego. Dobra, zbierajmy trochę tej trawy, ziemi. Właściwie dirt, co to jest? Dirt to jest brud, tak? Co jak to ja mam rozumieć? To są jakieś... Coś w stylu ściółki ma to być w Minecrafcie? Nie wiem, nie wiem, jak to mam rozumieć. Jeszcze mi wytłumaczę, na jakiej podstawie to jest. Bo jak dla mnie, no to jest dziwne, bo dirt znaczy brud, nie? A więc... No nie wiem, no nie wiem. W ogóle mamy Silk Toucha, no to sobie weźmy jedną trawę, albo nawet dwie. Sobie ten, zrobimy miejsce, żeby się zwierzęta mogły spawnować u góry. To będzie dobre. Ku temu będziemy potrzebować jeszcze więcej, to my tu wykopmy. Nie cierpię, jak się robi takie... Nie... Zabrakło mi słowa. Nie takie... No wiecie, gdy jest chaos. O, po, powiedzmy tak, nie? Jest taki chaos i dysharmonia, o. Dobra, to jeszcze wykopmy sobie. Tutaj jeszcze weźmy sobie dwa bloczki dosłownie. I lecimy do góry. Rozsadzić to jakoś. I piszcie naprawdę, z czego byście... A w ogóle musimy zrobić farmę. Ile mam dirtu? dwadzieścia cztery. Nice. Yy, czy mam dalej robić kolejny odcinek tutaj sobie dla singlu na survivalu na jeden ósemce, jakiejś budowle. Ło, patrzcie! Nice'owo, ej, nie mam pochodni. <laughs> Ło, mamy zbroję dla konia. Zbroję dla konia, super, super. A to jest taki mały, tak? Jedna skrzynia? No, ej, to jest jedna skrzyniowiec. Nice, ej. Nie spodziewałem się, już mamy żelazo, nice. No, dirtem się nie podsadzamy, bo to jest drogie akurat. Ale mamy od razu żelazo. Dobra, jedną wełnę mi nie szkoda, już łóżko i tak zrobiłem. Musiałem się przespać w cięciu. Dobra, biegnijmy do góry. F P S-y, co się dzieje? Już kończymy nagranie. Jak zaczęły szaleć na koniec nagrania, co się dzieje w ogóle? Kurde, zostały mi dwa jabłka, no to naprawdę muszę je rozsadzić teraz. Dobra, weźmy tak. Weźmy, zróbmy farmę, powiedzmy tutaj. Rozsadźmy to powiedzmy w ten sposób. I myślę, że to będzie... Będzie, kurde, optymalnie. O, woda mi się rozlała. Dobra, ale my już w tym momencie skończymy. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam was do komentowania, lajkowania. O kurde, zjadłem dwa jabłka. No i ogólnie możecie pisać, co tu zrobimy, jakiś może most połączymy i tak dalej. Więc na razie, cześć.